Witam, witam drogie znaki ognia i powietrza. Pierwszy rząd to są znaki ognia, a drugi powietrza. Więc to jest ogólnikowe, ponieważ są rozłożenia waszej energii praktycznie w pełnię księżyca, który jest 6 stycznia. I jest oczywiście w raku, ale w opozycji do Saturna, który jest w Słońcu. No, będziecie musieli tutaj dokonywać jakichś wyborów pomiędzy na przykład rodziną, i co jest dobre, co jest złe. Czyli wiadomo, że pełnia księżyca jest po to, żeby wyrzucić to, co nie pracuje. A jednocześnie wnów księżyca, który był pod koniec grudnia, pisaliście nowe intencje. Więc coś trzeba będzie wyrzucić, wyzbyć się, bo inaczej Saturn was może też i ciężko ukarać. Więc jeżeli chcecie się więcej dowiedzieć na temat astrologii w waszych znakach, to oglądajcie po prostu kanały astrologiczne. Moje drogie barany, lwy i strzelce, kochani, pierwszą waszą kartą jest Królowa Pentakli. Proszę. Czyli ktoś, kto może pracować w finansowej instytucji. Chodzi tutaj wam przede wszystkim w tą pełnię o pieniążki. Pieniądze. Możecie wydziałać taką energią i dlatego boicie się, moje drogie barany, lwy i strzelce, że chronicie po prostu swoich dóbr materialnych. Obawiacie się niesamowicie, że może wam coś po prostu nie wyjść. Ale ja zawsze cały czas powtarzam, zapamiętajcie, że krzywdy zrobione zawsze wracają. A z kolei jeżeli będziecie się obawiać, że coś stracicie, to po prostu stracicie. Najwyraźniej albo myśli, albo czyny, a jakich dokonywaliście w roku w przeszłym roku, mogą wpływać w tej chwili na to, w jaki sposób postępujecie, co macie wyrzucić, co zostawić. No będzie was cechować, to jest królowa kielichów, skorpion, rak, ryba. Może wy macie ten znak na swoim wykresie urodzeniowym, drogie znaki ognia. Jednym słowem, może was kreować niesamowita wrażliwość, intuicja, więc zaufajcie przede wszystkim sobie. Lub to może być właśnie ktoś, kto wam powie konkretnie, co w waszych relacjach czy związkach się dzieje, o co tu praktycznie chodzi. No, as kielichów, ale odwrotnie, moi drodzy. Ja go postawię na prosto, bo i tak jesteście chronieni przez siły wyższe, ale widać, że coś po prostu w tym waszym związku, jeśli chodzi o miłość i relacje z innymi, było zablokowane albo jest zablokowane i nad tym powinniście po prostu popracować, moje drogie znaki ognia. Natomiast równie może się dotyczyć waszego związku, bo przede wszystkim rak to związki z rodziną, z przyjaciółmi, bardzo dba o to, a może się w tym wypadku okazać, że coś ważniejszego jest dla was niż ten związek, albo właśnie powstały niesnaski czy kłótnie o pieniądze, moi drodzy. No, jednym słowem jesteście i tak chronieni, moje drogie znaki ognia, przez siły wyższe, bo jest tutaj ta miłość a jeżeli macie te problemy ze swoim partnerem czy partnerką, to je po prostu rozwiążecie. Może w późniejszym czasie, ale rozwiążecie. Jednym słowem możecie się tym sposobem właśnie poprzez komunikację posuwać się na wyższy poziom. Natomiast ci, którzy nie są w związku, mogą mieć właśnie kogoś na horyzoncie, byk, panna, koziorożec, po 45 roku życia i wzwyż.
W sumie taką energią możecie działać właśnie w miesiącu styczniu, to znaczy w tym wypadku w pełnię księżyca, więc skupcie się na waszej miłości przede wszystkim do siebie, bo wszystko zaczynamy od siebie i do innych, a przede wszystkim zwracajcie uwagę na swoją własną intuicję. Kreatywność tutaj będzie bardzo duża i intuicja niesamowicie wysoka, więc zaufajcie sobie. A pod spodem mamy rycerza mieczy, bliźnięta waga albo wodnik. Proszę, walczy. Jeżeli możecie pod koniec właśnie tej pełni zacząć po prostu działać i będziecie rozwiązywać wszelkiego rodzaju problemy finansowe, jeżeli one zaistniały, emocjonalne też. Lub to może być ktoś, kto wam w tym wszystkim pomoże. Osoba do 45 roku życia, bliźnięta waga albo wodnik. Natomiast to równie dobrze, jeżeli jesteście singlami, może być bliźnięta waga albo wodnik, on albo ona. A do 45 roku życia. Niemniej jednak może być też starszy, tylko działać właśnie taką energią. I to jest osoba bardzo pomocna, ale jak szybko wejdzie w wasze życie, tak i szybko odejdzie, moi drodzy. Moje drogie znaki ognia. No i zobaczymy wyrocznię mądrości, jaką wam da wyrocznia mądrości radę na ten okres 2 tygodni, czyli pełni księżyca do nowiu. I to jest Treasure Island, czyli Wyspa Skarbów, moi drodzy, która jest na żółwiowym grzbiecie. I to jest numer 9. No, bardzo auspicious, czyli bardzo piękny numer, bo w tym wypadku macie tutaj Wyspę Skarbów i prawdopodobnie może się dotyczyć Was lub stanie się to za 9 dni od daty nowiu albo o 9 godzinie, lub często i gęsto będą dziewiątki za Wami po prostu chodzić. To znaczy, że coś jest na rzeczy.
No i to by było tyle, moje drogie znaki ognia, i widzimy się albo słyszymy znów, co ja robię. Moje drogie znaki powietrza. Wiadomo, mamy pełnię księżyca, więc są to rozłożenia na pełnię, która jest 6 stycznia i ona jest w raku, czyli rodzina, przyjaciele i bliskie relacje, jednym słowem, ale w opozycji do Saturna, który jest w Słońcu. Więc zachodzi tutaj potrzeba wyrzucenia jakiejś sytuacji albo nawet osób, czy też aspektu, który dla Was nie pracuje. Zapamiętajcie, że może być tak, że będziecie musieli wybrać pomiędzy właśnie rodziną, przyjaciółmi, czy też jakimiś relacjami, bo Saturn tego nakazuje. Saturn za dobre wynagradza, za złe karze, czyli podejmować dobre decyzje. Ja wiem, że czasami jest ciężko, ale niestety tak sobie budujemy swój świat i piszemy swój własny scenariusz, czyli za każde decyzje musimy ponieść tego konsekwencje. Albo nas wynagrodzi wszechświat, Bozia i aniołki, albo pobierzemy lekcję. No i pierwszą waszą kartą, moje drogie znaki powietrza, jest dziewiątka pentakli. Piękna karta spełnionych życzeń. Odpoczywacie. Nareszcie dotarliście tam, gdzie chcieliście. Jeżeli to było waszą intencją i pisaliście te intencje jeszcze w grudniu, to się tego doczekacie. To jest piękna karta spełnionych życzeń. Czyli możecie wyjść albo skupić się właśnie na zamążpójściu, zaręczynach, może to są chrzciny albo narodziny nowego dziecka. W każdym bądź razie to jest piękna karta. Z tyłu jest piękne drzewo, dąb, a dąb to siła. Mamy tutaj i jelonka czy łosia. Żaba na kamieniu siedzi, czyli wiadomo, żabka to szczęście i wszystko na tym kamieniu już jest zapisane. A również i ten król, bo to jest tak samo jak król, król kielichów, trzyma notatnik, w którym wszystko jest już zapisane dla ciebie, dla was, moje drogie znaki powietrza.
To jest również i człowiek, może nie znacie go jeszcze, albo to jest ktoś z waszego otoczenia, skorpion, rak albo ryba, moje drogie znaki powietrza. Może i wy macie właśnie skorpiona, raka albo rybę na swoim wykresie urodzeniowym i wy będziecie działać taką energią. W każdym bądź razie to jest człowiek, który chce wam rzucić cały świat pod nogi. Jeżeli jesteście w związku, to uwierzcie w to. Jeżeli z kolei mieliście jakieś złe doświadczenia, jeśli chodzi o związki, to powiem wam, że ten człowiek jest po prostu boski. Skorpion, rak albo ryba. Lub ktoś, kto ma te znaki na swoim wykresie urodzeniowym. To może być on albo ona, bo są to rozłożenia ogólnikowe, jaką energią powinniście działać albo co wyrzucić. Jednym słowem, nie odrzucajcie tego człowieka, bo to jest też osoba, to jest dla was też bardzo kreatywny czas, ale uważajcie, bo możecie popaść w jakiś właśnie konflikt i to z otoczeniem, bo jest tutaj siódemka kijów. Nie kijów, tylko mieczy, przepraszam. Czyli emocje wchodzą tutaj w grę. Gdzieś w oddali się pali ognisko, a jest tutaj, są tutaj trzy kielichy, czyli i 7 mieczy. No, duży konflikt i to jakiś właśnie rodzinny. Może właśnie w związku, jeżeli jesteście, bo z kolei jeżeli nie jesteście w związku, to może być wasz partner czy partnerka. I ta osoba jest gotowa rzucić wam cały świat pod nogi. Bardzo też intensywny okres dla was przez te następne 2 tygodnie, bo będziecie widać wyraźnie, że ktoś w przeszłości was zranił. Albo zostaliście właśnie przez kogoś lub zostaniecie zranieni, moje drogie znaki wody, lub też tęsknicie, bo to jest trójka mieczy. To jest trójka mieczy. W każdym bądź razie widać, że jest tutaj duża rozterka. Więc albo wyrzucić to za siebie, już do tego nie wracać, abyście mogli właśnie nowy rozdział, bo wiadomo, że nów księżyca to każdego miesiąca jest nam dane, na nowo coś zacząć, moje drogie znaki powietrza.
W każdym bądź razie skupcie się przede wszystkim na swoim dobru. I jeżeli ktoś was zranił, to trzeba to wyrzucić. A jeżeli was zrani, to tym bardziej trzeba po prostu od tego odejść. No, będziecie musieli dokonać tutaj wyboru. I pod spodem mamy dziewiątkę kijów. Niby szczęśliwa liczba, ale może dojść do jakiegoś wypadku na drodze, w pracy i będziecie chcieli udowodnić swoje racje. No wy będziecie mieć tą rację i będziecie praktycznie stali przy swoim. Także w tym wypadku nawet nie dacie się nikomu przekupić, bo ktoś najwyraźniej będzie chciał was przekupić, moi drodzy. Może tu chodzić o osobę, która urodziła się na przykład 9 albo w 75 roku. Może to jest ta osoba, z którą właśnie musicie się zmierzyć. Ok? W każdym bądź razie karty są ok, no wiadomo, że to jest pełnia, więc trzeba się wyzbyć czegoś. Nie zmuszajcie Saturna do tego, żeby to zrobił za was, moi drodzy, bo wtedy będziecie to, karta mi upadła, będziecie to bardziej przeżywać. I wyrocznia mądrości 30 numer, czyli może dojść do tego 30. Tik-tak, czyli jak widzicie, czas tutaj ucieka. Jednym słowem, może się to tyczyć jakiejś osoby, która się urodziła 30 lub mieszkacie pod 30. A w każdym bądź razie, no, czas was goni. Także nie marnujcie tego swojego czasu na niepotrzebne konflikty, tylko podjąć decyzję taką, żeby to dla was po prostu pracowało, moje drogie znaki powietrza. No i to by było tyle. Dziękuję Wam ślicznie, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zapamiętajcie, że podziękowania, bycie wdzięcznym wprowadza w Wasze życie nowe błogosławieństwa, więc bądźcie wdzięczni. No i do widzenia.